Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w kolejnym wydaniu L O News. Michalina Kudła, Szkolna Telewizja. Zaczynamy. dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyły się w naszej szkole warsztaty pod tytułem Techniki szybkiej nauki przeprowadzone przez przedstawicieli Fundacji Szkoła dwa zero, pana Juliana Wąska, fundatora oraz prezesa zarządu, i panią Maję Ret, fundatorkę i wiceprezesa zarządu fundacji. Celem warsztatów było zapoznanie uczniów ze sposobami szybszego i bardziej efektywnego przyswajania wiedzy. Prowadzący spotkanie omówili zasady zarządzania czasem i organizacji pracy, które są najbardziej efektywne dla naszej grupy wiekowej. Ponadto przedstawiono sposoby budowania motywacji do pracy. Uczniowie mieli także możliwość poznania takich technik nauki jak technika Pomodoro, łańcuchowa metoda skojarzeń i metoda tekstu zdarzeniowego. dwudziestego trzeciego maja klasy pierwsza A oraz pierwsza B wraz z opiekunami, panią Emilią Kwiatkowską i Agnieszką Nowotyńską oraz panem Dariuszem Stępniem wyruszyli na wycieczkę szkolną do kopalni Guido w Zabrzu, Muzeum P R L w Rudzie Śląskiej i Palmiarni w Gliwicach. Była to doskonała okazja do połączenia edukacji, historii i relaksu. Zwiedzanie podziemi kopalni to doświadczenie, które zapamiętamy na długo, a Muzeum P R L pozwoliło zrozumieć ważne okresy w historii Polski. Palmiarnia to idealne uzupełnienie, oferujące oddech od historii i możliwość podziwiania pięknej przyrody. W poniedziałek, dwudziestego szóstego maja, klasa druga D wraz z kolegą z klasy trzeciej A dała uczniom Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie lekcję demokracji, organizując drugą już debatę prezydencką. Obecna atmosfera polityczna w Polsce związana z wyborami prezydenckimi zainspirowała uczniów do wcielenia się w rolę kandydatów na prezydenta. Debatę poprowadziły rzetelne dziennikarki Michalina Kudła i Aleksandra Witos, a wśród kandydatów na urząd prezydenta znaleźli się Maksymilian Laszczyński, Karol Ostrowski, Krzysztof Wnęk i Kacper Cieślik z klasy drugiej D oraz Wiktor Budny z klasy trzeciej A. Celem wydarzenia nie było odgrywanie ról prawdziwych polityków, lecz przedstawienie programów głównych polskich ugrupowań politycznych oraz zaangażowanie społeczności szkolnej w życie polityczne. Należy podkreślić, że uczniowie kandydaci nie utożsamiali się z reprezentowanymi przez siebie podczas debaty partiami politycznymi. Uczniów wspierała merytorycznie Aleksandra Bombas, nauczycielka historii oraz historii teraźniejszości.
Również w poniedziałek, dwudziestego szóstego maja, w auli Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie odbył się finał międzyszkolnego konkursu wiedzy o Europie. Udział wzięło w nim dwudziestu uczniów z trzech szkół: Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery w Strzelinie, Publicznej Szkoły Podstawowej w Borku Strzelińskim oraz Zespołu Szkół Publicznych w Borowie. Pierwsze miejsce zajął Jakub Kupczak z Zespołu Szkół Publicznych w Borowie. Drugie miejsce Karolina Bielawska z Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery Strzelin. Trzecie miejsce Wojciech Korytyński z Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery Strzelin. Specjalne podziękowania kierujemy do pana Andrzeja Morki za oprowadzenie konkursowiczów po strzelińskim ratuszu. dwudziestego ósmego maja w auli naszego liceum odbyło się seminarium pod tytułem Dziedzictwo kulturowe – utrapieniem czy szansą rozwojową dla regionu, organizowane przez Dolnośląskie Laboratorium Kultury i Sztuki we Wrocławiu oraz Fundację Lepszy Strzelin. W konferencji wystąpili goście: pan Wojciech Bochnak, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, pan Grzegorz Roman, dyrektor Departamentu Aglomeracji U M W, pan Daniel Gibalski, dolnośląski konserwator zabytków, pani Izabela Kurc-Kuriata, dyrektor Departamentu Kultury i Dziedzictwa Kulturowego, pan Marek Sztark, zastępca kierownika Dolnośląskiego Laboratorium Kultury i Sztuki we Wrocławiu oraz pan Marcin Żygadło, strzeliński przedsiębiorca. Dyskusję w trakcie seminarium prowadził pan Kacper Specylak. Starosta powiatu strzelińskiego, pani Magdalena Krupa, objęła konferencję honorowym patronatem. Konferencja zgromadziła przedstawicieli samorządów, instytucji kultury, młodzież, osoby zainteresowane tematyką roli dziedzictwa kulturowego w budowaniu lokalnej dumy i wzmacniania tożsamości oraz możliwościami pozyskiwania dotacji i finansowania, problemami konserwatorskimi, inicjatywami społecznymi i promocją dziedzictwa. dwudziestego dziewiątego maja klasa druga D podjęła kolejne wyzwanie na Uniwersytecie Ekonomicznym. Tym razem uczniowie uczestniczyli w wykładzie Startup – Plan na życie? Od garażu do milionów. Wykład poprowadził pan Jan Jakub Cendrowski, doświadczony mentor startupowy, który opowiedział o blaskach i cieniach prowadzenia własnej firmy. Spotkanie z pewnością zainspirowało wielu młodych ludzi do refleksji nad swoją przyszłością zawodową. Jak to miło odwiedzić sąsiadów, prawda? Z taką myślą uczniowie klasy drugiej B wybrali się do naszych południowych sąsiadów, Republiki Czeskiej. trzydziestego maja o godzinie ósmej rano wyjechali w kierunku miejscowości Dwór Kralowe, a tam odwiedzili słynny ogród zoologiczny, który ma najbogatszą kolekcję zwierząt afrykańskich w Europie. Tak, tak, w tym czeskim zoo można poczuć się jak na sawannie w Afryce. Pracownicy merytoryczni przygotowali dla zwiedzających bogatą ścieżkę dydaktyczną, pozwalającą poznać bioróżnorodność tego wyjątkowego kontynentu.
Kolejnym punktem programu był zabytkowy kompleks w Kuks. Podczas podróży uczniowie wysłuchali ciekawych informacji dotyczących geografii Czech, a także tamtejszej historii, kultury oraz kulinariów. W środę, czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Liceum Ogólnokształcącym w Strzelinie odbył się drugi etap powiatowego konkursu matematycznego dla szkół podstawowych o tytuł Strzelińskiego Geniusza Matematycznego. Do drugiego etapu zakwalifikowało się łącznie czternastu uczniów ze szkół podstawowych z powiatu strzelińskiego: Publicznej Szkoły Podstawowej numer trzy, Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery, Publicznej Szkoły Podstawowej numer pięć, Publicznej Szkoły Podstawowej w Borku Strzelińskim i Szkoły Podstawowej w Przewornie. Pierwsze miejsce i tytuł Strzelińskiego Geniusza Matematycznego zdobył Filip Szczepaniuk ze Szkoły Podstawowej numer cztery w Strzelinie. Drugie miejsce Miłosz Borowczyk ze Szkoły Podstawowej numer pięć, a trzecie miejsce Krzysztof Sucharski również ze Strzelińskiej Czwórki. piątego czerwca klasa druga C o profilu politechnicznym odwiedziła jedno z najciekawszych miejsc naszego miasta – Strzeliński Ratusz. Uczniowie mieli okazję zwiedzić wieżę ratuszową, z której roztacza się imponujący widok na Strzelin i okolice oraz tajemnicze piwnice pełne historii i niecodziennych opowieści. W trakcie wizyty młodzież zobaczyła wystawę minerałów, salę poświęconą Paulowi Ehrlichowi, strzelińskiemu nobliście oraz makiety historyczne, które przybliżyły rozwój miasta na przestrzeni wieków. Duże zainteresowanie wzbudziła również sala Balwierza, a zwiedzanie wzbogacone było opowieściami o historii regionu i Strzelina. Całą wycieczkę prowadził pan Andrzej Morka, którego barwne anegdoty, historyczne ciekawostki i zamiłowanie do lokalnej historii sprawiły, że poczuliśmy się jak uczestnicy niezwykłej podróży w czasie. Szóstego czerwca bieżącego roku klasy drugie naszego liceum bawiły się na zabawie półmetkowej w restauracji Nad Stawami w Karnkowie. Półmetek oznacza, że uczniowie znajdują się w połowie drogi do celu, do ukończenia szkoły, do zdobycia wykształcenia średniego, do matury. I właśnie ten fakt uroczyście celebrowali. Gości przywitała i otworzyła bal pani Beata Kudła, dyrektor szkoły. Następnie głos zabrała przewodnicząca Rady Rodziców, pani Iwona Papuga i przedstawicielka rodziców klas drugich, pani Karolina Janiak. Zabawa trwała do godziny pierwszej, a uczniowie bawili się doskonale. Oraw muzyczny przygotował D J Franek, a rodzice zadbali nie tylko o poczęstunek, ale także o niespodzianki dla uczestników zabawy półmetkowej. W dniu dwunastego czerwca po raz drugi odbyło się spotkanie Komitetu Honorowego Organizacji Jubileuszu osiemdziesięciolecia naszego liceum. W spotkaniu uczestniczyło piętnastu członków zespołu. Tematem spotkania była organizacja obchodów jubileuszu, podzielenie się informacjami o pracach przygotowawczych, a także ustalenie dalszych działań. Zebranie prowadziła pani Beata Kudła, dyrektor szkoły. Spotkanie odbyło się w przemiłej atmosferze, która sprzyjała snuciu planów na przyszłość.
W piątek, trzynastego czerwca, odbył się w naszej szkole Dzień Sportu. Tego dnia uczniowie uczestniczyli w grze terenowej oraz w zawodach sportowych. Każdy pięcioosobowy zespół uczniów miał do wykonania zadania z różnych dziedzin i przedmiotów, a także rozszyfrowanie ukrytego hasła Dnia Sportu. Na koniec zaplanowano wspólny piknik w szkolnym sadzie. Rada Rodziców przygotowała dla każdego ucznia poczęstunek w formie grillowanej kiełbaski, a także nagrody w zawodach sportowych. Zwycięskie zespoły, które stanęły na podium, otrzymały dyplomy. Każdy zawodnik zespołu zestaw do gry w badmintona i wejściówki na basen. Gośćmi na pikniku były przedstawicielki O H P, które informowały zainteresowanych uczniów o możliwościach podjęcia pracy wakacyjnej, przedstawicielki policji w Strzelinie oraz Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, dzięki której uczniowie mieli możliwość sprawdzenia, jak działają narkogogle i sprawdzić zawartość nikotyny w wydychanym powietrzu.
Było świetnie, bardzo nam się podobało, wszystko było dopracowane, wszyscy byli zaangażowani, świetnie się bawiliśmy.
No. Jako pierwsi oddaliśmy kartkę z wszystkimi hasłami.
Czy dobrze?
No.
Zobaczymy, ale byliśmy pierwsi.
Zobaczymy.
Pogoda dopisała, piękne słoneczko, bardzo fajna pogoda.
Nauczyciele zrobili wspaniałe zadania, wszyscy byli pięknie przygotowani. Jesteśmy bardzo zadowolone z dzisiejszego dnia. To jest nasz ostatni dzień dziecka w tej szkole. Będziemy bardzo tęsknić i było super.
Będziemy bardzo dobrze to wspominać, bardzo nam się podobało.
siedemnastego czerwca klasa druga C wyruszyła na niezwykłą wycieczkę w Góry Sowie, odwiedzając Zamek Grodno oraz Sztolnie Walimskie. Była to świetna okazja do poznania historii regionu i odkrywania jego tajemnic. Przewodnik w ciekawy i pasjonujący sposób powiedział o średniowiecznych legendach i tajemnicach drugiej wojny światowej, dzięki czemu zwiedzanie na długo pozostanie w naszej pamięci. Wycieczka bardzo się wszystkim podobała. Wróciliśmy bogatsi o wiedzę i niezapomniane wspomnienia. We wtorek, dziesiątego czerwca w L O w Strzelinie odbył się trzeci szkolny konkurs matematyczny kończący realizację całorocznego projektu edukacyjnego. Konkurs organizowany po raz trzeci w naszym liceum był konkursem otwartym i cieszył się dużym zainteresowaniem. Uczniowie rywalizowali w trzech kategoriach o tytuł: szkolnego Talesa, klasy pierwsze, szkolnego Pitagorasa, klasy drugie, szkolnego Euklidesa, klasy trzecie. W kategorii klasy pierwszej zwyciężyła Natalia Chudnik z klasy pierwszej B, zdobywając tytuł szkolnego Talesa dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć. Drugie miejsce zajął Jarosław Kwarciński, a trzecie Marta Sobejko. W kategorii klasy drugiej pierwsze miejsce i tytuł szkolnego Pitagorasa dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć wywalczyła Daria Góral z klasy drugiej D, drugie miejsce zajęła Zofia Herman z klasy drugiej A, a trzecie Jan Chorodyski również z klasy drugiej A.
W kategorii klasy trzeciej, zgodnie z regulaminem konkursu, w klasach trzecich przeprowadzono dogrywkę, ponieważ Mateusz Jęczelewski i Jakub Chudak zdobyli jednakową, najwyższą ilość punktów. Po dogrywce zwycięstwo i tytuł szkolnego Euklidesa dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty przypadło Jakubowi Chudakowi z klasy trzeciej C. Tuż za nim uplasował się Mateusz Jęczelewski, również z klasy trzeciej C. Trzecie miejsce zajęła Lena Malawska z klasy trzeciej A. Dzień zakończenia roku szkolnego to najbardziej upragniony dzień w kalendarzu każdego ucznia. Od dziś mamy wakacje i zasłużoną przerwę od nauki. Na uroczystym zakończeniu roku szkolnego w auli szkolnej wręczono świadectwa z wyróżnieniem i nagrody za wysokie wyniki w nauce i osiągnięcia sportowe. Najlepszą uczennicą w szkole jest Daria Góral, uczennica klasy drugiej D, która uzyskała najwyższą średnią ocen w szkole pięć dziewięćdziesiąt dwa. Daria została zgłoszona również jako kandydatka z naszej szkoły do stypendium prezesa Rady Ministrów. Sport. Szachy to gra, która wymaga nie tylko talentu, ale także wytrwałości i cierpliwości. dziesiątego czerwca reprezentanci naszego liceum należący do sekcji szachowej przy S C S E wzięli udział w finałowym dziesiątym turnieju trzeciej Międzyszkolnej Ligi Szachowej Powiatu Strzelińskiego sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty pod honorowym patronatem burmistrz miasta i gminy Strzelin i Dolnośląskiego Związku Szachowego. Nasi uczniowie odnieśli wielki sukces. Po zaciętych zmaganiach laureatami turnieju zostali: pierwsze miejsce Kacper Cieślik, drugie miejsce Simon Honc. W klasyfikacji generalnej indywidualnej po dziesięciu miesiącach zmagań, dziesięć turniejów, miejsce na podium zajęli: pierwsze miejsce, podobnie jak w zeszłym roku, Kacper Cieślik, trzecie miejsce Janek Hermans. W klasyfikacji generalnej szkół Ligi Szachowej Powiatu Strzelińskiego sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty trzeci raz z rzędu Liceum Ogólnokształcące uplasowało się na pierwszym miejscu, drugie miejsce przypadło C K Z I U w Strzelinie, a trzecie C K Z I U w Ludowie Polskim. Gratulujemy! Uczniowie naszej szkoły dzięki sukcesom Kacpra Cieślika, Jana Hermansa i Karola Kuźmińskiego w wiosennej ogólnopolskiej edycji Konik Szachowy Ekstra dwa tysiące dwudziesty piąty znalazła się w gronie szkół, która osiągnęła ponadprzeciętne wyniki w kategorii Hetman. Kacper Cieślik zajął pierwsze miejsce w Polsce i w województwie na tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osób. Jan Hermans trzydzieste trzecie miejsce w województwie i pięćset pięćdziesiąte miejsce w Polsce. Karol Kuźmiński osiemdziesiąte szóste w województwie i tysiąc sto osiemdziesiąte w Polsce. Wczoraj braliście udział w Międzyszkolnej Lidze Szachowej. Zdobyliście wysokie miejsca. Jakie to były?
No tak jest, tak. To był dziesiąty turniej Ligi Międzyszkolnej, finał tak naprawdę, rozdanie nagród za klasyfikację generalną po całym roku zmagań. Janek w klasyfikacji generalnej zajął trzecie miejsce, ja zająłem pierwsze.
Zajęliście ogromne sukcesy. A jak wrażenia po zawodach?
No, generalnie wrażenia bardzo fajne na pewno. Super, że można było się co miesiąc spotkać, pograć w szachy ze znajomymi tak naprawdę z całego powiatu, zmierzyć się ze wszystkimi, popatrzeć na poziom tak naprawdę.
A jaki był poziom? Trudny, średni?
Mm, Bo dość wysoki. Też świetnie sędziowany przez pana Michała Kopestyńskiego. Więc myślę, że dobry poziom.
Kacper, zająłeś jeszcze pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie szachowym.
Yy, tak, tak, udało się to zdobyć. To był konkurs, który polegał na rozwiązywaniu zadań szachowych. Mieliśmy cały arkusz i trzeba było znaleźć najlepszy ruch w danej pozycji. Udało się zająć pierwsze miejsce w Polsce w kategorii Hetman. Yy, Warto też podkreślić, jak już mówiliśmy właśnie o tej lidze międzyszkolnej, że liceum tak naprawdę to jest trzecia edycja i trzeci raz liceum zdobywa pierwsze miejsce. Yy, A ja na przykład właśnie reprezentując liceum już drugi rok zdobyłem yy, drugi raz złoto w klasyfikacji generalnej, więc yy, na pewno to również mnie bardzo cieszy.
Bardzo nas cieszy i mamy nadzieję, że w przyszłych latach również będziecie brali udział w takich konkursach.
No oczywiście, że tak.
I to już wszystko na dziś. Żegnamy się z Państwem, życząc wszystkim udanych wakacji, pięknej pogody, wspaniałych przygód i dobrego odpoczynku. Zaczynamy wakacje i wyruszamy w podróże. Do zobaczenia w następnym roku szkolnym.